Cześć, witajcie na kanale Sellasist. Jesteśmy w wyjątkowym miejscu w naszym pokazowym magazynie w Warszawie, w którym to pokażę Wam, jak drukować dokumenty za pomocą naszego systemu. Będziemy drukować etykiety oraz będziemy drukować różne wydruki, które znajdziecie w naszym systemie. Drukowanie dokumentów jest zupełnie darmowe, ponieważ aplikacja do tego służąca jest darmowa i możecie ją pobrać z naszej pomocy. Pokażę Wam teraz, jak w panelu dodać program Sellasist Cloud Print i jak zainstalować go na komputerze. Aby dodać nową drukarkę, przejdź do zakładki Integracje, Sellasist Cloud Print. W tym miejscu możemy dodać wiele drukarek. Aby dodać nową drukarkę, klikamy Dodaj drukarkę. Wprowadzamy jej nazwę. Następnie generujemy klucz API. Aby pobrać program, klikamy ikonkę pomocy, która przekieruje nas do strony, gdzie będziemy mogli pobrać i zainstalować program na naszym komputerze. Po zainstalowaniu programu wygenerowany kod wklejamy w programie. W tym miejscu pobieramy aplikację na nasz komputer. Po zainstalowaniu programu możemy korzystać już z drukowania. My w tym tutaj naszym pokazowym magazynie mamy jedno stanowisko, czyli mamy jeden komputer. Jeżeli macie kilka komputerów, to możecie jak najbardziej zainstalować na każdym komputerze program po to, żeby mieć dostęp do wszystkich podłączonych do każdego komputera drukarek. Tutaj, jak widzicie, mamy dwie drukarki do etykiet i mamy jedną zwykłą drukarkę do wydruków. Po zainstalowaniu programu, po dodaniu stanowiska do drukowania, możemy przystąpić do wydruku. Pokażę Wam to na przykładzie listy zamówień. Oczywiście my możemy drukować również za pomocą akcji automatycznych, przycisków, natomiast tutaj mam zamówienie, którym będziemy chcieli wydrukować listę zamówień. Lista zamówień to jest taki wydruk zawierający informacje o zamówieniu. Możemy wykorzystać ten wydruk do tego, aby na przykład zbierać zamówienia. Tutaj musimy tylko wybrać oczywiście stanowisko. Wydruk za chwilę się wydrukuje. Jak widzicie, możemy mieć kilka różnego typu drukarek podłączonych do systemu. Na tym konkretnym wydruku mamy listę produktów, mamy też kod kreskowy. Zeskanowanie takiego kodu powoduje otwarcie danego zamówienia. Może więc to być pomocne, jeżeli nie korzystamy z WMS-a i chcemy za pomocą tej kartki zbierać produkty.
Wydrukujmy teraz etykietę, czyli zaznaczam ponownie to zamówienie i klikam tutaj przycisk Wygeneruj etykietę. Oczywiście etykiety możemy drukować na różne sposoby, akcjami automatycznymi, przyciskami. Ja wybieram sposób taki najprostszy z listy zamówień. Też jak widzicie mamy tutaj stanowisko do wyboru. Klikam zapisz i teraz ta etykieta, która jest wygenerowana w tym zamówieniu, zostanie wydrukowana. I tak naprawdę możemy tą przesyłkę zebrać, możemy ją spakować. No i powiedzmy, że proces, który ustaliliśmy sobie wcześniej, jest gotowy. Także jak widzicie, proces jest naprawdę prosty, aplikacja jest zupełnie darmowa. Zachęcamy do korzystania, do drukowania dokumentów i do zobaczenia w kolejnym filmie.